Siema, elo, co tam? Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dziś zajmujemy się omówieniem banerów na aktualizację sześć kropka dwa. Na samym wstępie proszę o zostawienie łapeczki w górę oraz subika z dzwonkiem, aby nie przegapić następnych filmów. No te, no te. Zacznijmy może od pani Varesy. Aj, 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 w jej dupie widzę raj. Pani Krowa bardzo lubi gnieść kolegów dupą. No co tu dużo mówić, no lubi sobie zjeść, tak trochę, delikatnie. Jest to main D P S Electro z Natlanu. Bije ona dość fajne liczby, jest porównywalna do Flinsa, a w niektórych przypadkach nawet lepsza. Mówimy tutaj o momencie, kiedy jeszcze nie ma Kolumbiny z nami. Co do jej broni, najlepszy będzie oczywiście jej dedyk, którego niestety nie posiadam. Daje ona masywną ilość crit damage'u oraz zwiększa jej atak. Jest przepotężna, jeżeli chodzi o Varesę. Czy jest wymagana? I tak i nie. Jeżeli chcecie, żeby wasza Krowa była kosmicznej liczby, to owszem, ale jeżeli jej nie macie, są też bardzo dobre zamienniki. Jedną z fajnych opcji, mówię tutaj jeszcze o pięciogwiazdkowych, jest Surf's Up. To broń dedykowana Mualani. Niestety pasywki nie wykorzystacie w żaden sposób, ale ilość ataku oraz crit damage'a powinna wam w zupełności wystarczyć. Możecie pokusić się ewentualnie jeszcze o broń Wriothesleya, jeszcze Scaramouche się tu wciśnie, ale to już też troszeczkę na siłę. Za to z free-to-playowych opcji The Widsith będzie oczywiście najlepszy, jedyna prawilna broń czterogwiazdkowa. Te z Battle Passa trochę posysają, więc jeżeli nie macie dedyka, raczej Widsith. No jeszcze w ostateczności może być Widsith. Co do artefaktów pani Krowy, buduje się ją pod full four piece Obsidiana albo jej set dedykowany. Między Obsidianem a setem dedykowanym jest naprawdę delikatna różnica, więc jeżeli macie wyfarmionego dobrego Obsidiana, on wam w zupełności wystarczy. Jeżeli nie macie jakiegoś fajnego four piece'u ani jej dedyka, ani Obsidiana, możecie pokusić się o jakiś atak, dwa razy atak, raz elektro, takie szponty, ale to raczej i tak macie tego Obsidiana i jego właśnie użyjecie na Varesie. Na klepsydrze pani Krowie dajecie atak, na kielichu dajecie, wiadomo, elektro damage bonus i jeżeli używacie Obsidiana, na pewno na czapce będziecie mieli crit damage, ale jeżeli używacie jej dedykowanego setu, na bank będzie to crit rate, z tego względu, że sam set w sobie nie daje za dużo crit rate'a, a na Varesie mniej więcej takie osiemdziesiąt procent to dość fajna wartość. Co do substatów, które celujemy, kryty wiadomo, atak, energy, charge'u tak delikatnie, nie musi być go jakoś dużo, ale fajnie jak się trafi. Elemental Mastery też powiedzmy, ale nie jest wymagane. Co do konstelacji Varesy, Varesa na C zero jest postacią kompletną, nie potrzebuje żadnej ze swoich konstelacji do poprawnego działania. Taką jedyną fajną konstelacją jest C cztery, bo zwiększa plunging attack aż o pięćset procent, co naprawdę zwiększa damage Varesy, ale między Varesą C zero a C jeden, C dwa raczej za dużej różnicy nie ma. Ewentualne są to różnice quality of life, wygoda i tak dalej. Co do talentów pani Varesy, normal ataki za dużo nic nie robią. Wiadomo, gdy robimy normal ataki, nic ciekawego się nie dzieje, ona tam sobie tą swoją dupą kręci, ale gdy przytrzymamy charge attack, wybijamy się do góry, jesteśmy w stanie wykonać jeden plunge. Z tego raczej się nie korzysta, no ale warto wiedzieć, że coś takiego w ogóle jest. Za to E, gdy je klikniemy, Varesa rusza do przodu, jesteśmy w stanie dzięki temu wykonać jeden plunge attack i gdy klikamy E ponownie, wykonujemy drugi wzmocniony. Cała rotacja Varesy wygląda w ten sposób, że klikamy raz E, robimy jednego plunge'a, a drugi raz E, następnego plunge'a i kończymy to burstem. Wtedy jesteśmy w stanie wykorzystać potencjał Varesy w stu procentach. Nie warto klikać dwa razy z tego względu, że tracimy jeden plunge, co jest według mnie bez sensu, a same timingi Varesy są na tyle poukładane, że raczej wam tych plunge'y nie braknie. Przechodząc do pasywek, jeżeli Varesa po kliknięciu swojego E wykona plunge attack, damage tego plunge attacku jest zwiększany o pięćdziesiąt procent i jeżeli Varesa wykona drugi raz plunge attack podczas tego E, czyli zrobi się ta ładniejsza obwódka, to następny ten plunge zada zwiększone obrażenia aż o sto osiemdziesiąt procent ataku Varesy. W skrócie pierwsze dupnięcie jest o pięćdziesiąt procent mocniejsze, a następne o sto osiemdziesiąt procent. Druga pasyweczka, jeżeli członek w party yy, striggeruje Night Soul Bursta, czyli tę obwódkę, atak Varesy jest zwiększany o trzydzieści pięć procent na dwanaście sekund, maksymalnie mogą być to dwa staki. Dwie ostatnie pasywki są typowo eksploracyjne, w skrócie wyjebane. Co do kolejności levelowania, najważniejszy jest jej normal attack, z tego względu, że plunge od niego się liczą. Następny jest burst. E, w teorii możecie nawet pominąć, bo tak naprawdę jest to tylko ten jeden rush do przodu, no ale warto mieć go chociaż na tym szóstym levelu. Priorytetowo normal attack i burst, E ewentualnie.
Serdecznie zapraszamy na nasz wspaniały serwer na platformie Discord o jakże wdzięcznej nazwie, gdzie można spotkać naprawdę kolorowe osoby. Mamy utalentowanych artystów, prześmieszne memy, kanał z muzyką, ostre voice chaty, na które nikt nie przychodzi, ale cii. Ludzie, tu nikogo nie ma. I rodzinną atmosferę, owocowe czwartki, młody, dynamiczny zespół. Już dzisiaj możesz zostać częścią naszej społeczności. Wystarczy kliknąć link w opisie.
No to może przechodząc do czwórek, Iansan to małe dzieciuszko, do którego nawet poradniczek zrobiłem bardzo dawno temu. Jest przepotężnym Bennettem do Varesy, buffuje bardzo fajnie atak. Jeżeli chcielibyście się więcej o niej dowiedzieć, jak nią grać, zapraszam do mojego poradniczka. Ale tak w skrócie, czy ją brać? Jeżeli macie Varesę, a potrzebujecie takiego ala Bennetta, jest to bardzo fajna opcja. Przyda wam się nie tylko w teamach z Varesą, można ją wykorzystać też do Mawujki. Ja bym ostro targał. Pani Chevreuse. Pani od chipsów to najpotężniejszy, jak do tej pory, support Pyro. No pomijając oczywiście Bennetta, aktualnie Durina. Dzięki niej overloady są jakkolwiek grywalne i potrafią naprawdę fajne liczby robić. Grając Chevreuse z taką Raidenką, czy właśnie Varesą i Iansan, są to naprawdę prawie że bis drużyny. Właśnie, zapomniałem o drużynach Varesy. Jeżeli chcielibyście, abym omówił dogłębnie. Chevreuse wiadomo, już troszeczkę od niej czasu minęło, no ale nadal jest jeszcze aktualną postacią. Piszcie w komentarzach, jeżeli będzie faktycznie duża ilość chętnych, a mam dużo teraz czasu z tego względu, że są święta. Może taki poradniczek się pojawi, ewentualnie shorts, tak jak w przypadku Jagody. Wiem, miałem go zrobić dawno temu, ale jest w produkcji. Przechodząc do drużyn pani Krówki. Overload z Chevreuse jest to bardzo fajna drużyna, fajnie się nią gra, przyjemnie, musi się tylko uważać na to, żeby nie umrzeć z tego względu, że gdybyśmy zamienili tego Bennetta na jakąś Xiangling, nie mamy praktycznie healera, no Chevreuse coś tam delikatnie leczy, ale jednak planże Varesy nie są tak łatwe do wydodżowania, czasami możecie jednak dostać od jakiegoś przeciwnika. Drugą najpotężniejszą drużyną według mnie jest Varesa, Iansan, Furina, C dwa koniecznie i Xilonen, dlatego że wszystkie postacie praktycznie tutaj są z Natlanu. Furina wiadomo C dwa jest potężna, Iansan jako ala Bennett, no i nasza kochana Varesa. Tutaj Xilonen albo Iansan możemy wymienić sobie na Xianyun, wtedy zbafujemy delikatnie planże Varesy, ale nie jest to wymagane, jeżeli nie macie Xianyun, możecie spokojnie grać tym teamem, który właśnie widzicie na ekranie. Bardzo lubię tę drużynę z tego względu, że no wiadomo, Furina de Fontaine jest cudowna oraz Xilonen sama w sobie też bardzo dobrze healuje, nawet nie zbudowana pod leczenie, jest w stanie fajnie utrzymać przy życiu tę drużynę, plus Iansan ze swojej jednej pasywki, kiedy Night Soul Burst się wykona, ona też delikatnie coś tam leczy, więc tego leczenia jest tak idealnie na Furinkę C dwa, no dla C zero raczej będzie to za mało i wtedy raczej bym proponował grać Varesę z Xianyun. Teamu do Varesy jest multum, możecie się naprawdę nimi bawić, jest to bardzo wygodny D P S, gdzie byście jej nie zagrali, jesteście w stanie z niej fajne liczby wyciągnąć. Ważne, aby grało się wam tym przyjemnie, bo tak jak przy overloadach trzeba się troszeczkę napocić, tutaj jest troszeczkę prostsza drużyna. Varesa na szczęście nie jest tak ograniczona co do teamów, tak jak Mualani, możecie ją wcisnąć naprawdę w wiele sytuacji i tak sobie da radę, a liczby będą raczej podobne, już tutaj wiele zależy też od gracza, jego umiejętności. I kogo my tu mamy następnego? Pan Gaming. Pan Gaming to bardzo potężny Pyro D P S czterogwiazdkowy. W teamach z Xianyun jest w stanie dorównać Dulikowi. Ha, ha, ha. Jeżeli ktoś lubi się męczyć, a to tak potężnie męczyć, bo jego gameplay nie należy do tych przyjemnych, to może się bawić tym małym chłopcem, ja raczej nie zamierzam. Wiem, że wiele osób dwa lata temu chyba, czy trzy, strasznie się spuszczało nad tym, że Hoyo dało nam prawie pięciogwiazdkową postać za darmo, damn. Gaming jest potężny, ale wymaga bardzo specyficznych drużyn oraz sytuacji, żeby go dobrze zagrać. Jak ktoś chce się uprze, zbuduje go, zagra, ale ja raczej nie polecam. No i przejdźmy do pani Xilonen. Pani Gepardzica to potężny support, praktycznie wymagany w Natlanie. Teraz troszeczkę się to zmieniło, no ale szczegół. Pełen poradniczek do Xilonen też znajduje się na kanale, jest wiadomo troszeczkę stary, ale nadal się nie przedawnił. Z Xilonen jest o tyle ciężka sytuacja, że Z jednej strony jest wygodna do Neuvilletta, do Varesy, do Mavuiki, nadal aktualnych drużyn jesteśmy w stanie ją fajnie wykorzystać, no ale za rogiem mamy panią Columbine, więc nie wydaje mi się, żeby ktoś wydawał swoje ciężko zarobione wishe na jakąś lwicę z śmierdzącego Natlanu. Jeżeli ktoś ją dropnie i zbuduje, naprawdę wykorzysta ją w wielu sytuacjach, nada się do Navi, nada się do wielu D P S-ów, nawet do Arle, buffuje naprawdę kosmiczne liczby, dzięki niej damage jest praktycznie się w stanie podwoić, no chociaż półtora na C zero, a gdy mamy jej broń dedykowaną, to już w ogóle jest kosmos. Jeżeli ją dropniecie, raczej nie będziecie smutni, no ale nie jest to wymagane, tak jak w przypadku Furiny, przez całe Fontaine i Natlan, bez niej nie dało się większości drużyn zagrać. Jeżeli ktoś chce, to niech łapie, ale i tak wydaje mi się, że większość już ją ma. Podobna sprawa tyczy się pani Varesy. Jest to nadal potężny D P S, fajnie się nią gra, jest to bardzo solidna postać, jedna z najwygodniejszych z całego Natlanu według mnie. Mavuika jest bardziej toporna, ale czy opłaca się aktualnie brać? Raczej bym sobie odpuścił. No tak jak mówię, wszyscy już czekają na Columbinę i tym bardziej na Hot Mami Geo. Wiem, że Varesę duża część community bardzo lubi za jej gabaryty, że tak to ujmę. Ogólnie są to dwa reruny dość starych postaci, więc dwa razy bym się zastanowił nad zawiszowaniem na nich. Co do czwórek, czwórki są bardzo fajne, więc jeżeli ktoś nie, nie ma ich w kolekcji albo chciałby dołapać jakieś fajne konstelacje, jest to bardzo dobry moment, no ale te piątki odstraszają. Ja też chciałem mieć Cevrus, chciałem mieć Chevreuse C cztery, a wyszła mi Varesa C zero, więc nie polecam. Chociaż nie mogę powiedzieć, bo Varesa uratowała mnie ostatnio na Abyssie. Ten buff pod te plancze jest zbawienny. Przechodząc do baneru broni, mamy tutaj broń dedykowaną Varesy oraz Xilonen. Broń Varesy bardzo fajna, tak jak już mówiłem, ale da się ją zastąpić. Za to broń Xilonen też nie jest wymagana, ale jest bardzo potężna. Jeżeli skom-, jeżeli skombicie ją właśnie z Xilonen, to damage leci w kosmos przez jej porąbaną pasyweczkę. Jeżeli byście wishowali na broń Xilonen albo na broń Varesy i przegracie na którymś z nich, na pewno znajdziecie na nie nowego właściciela, ale to nie jest też tak, że te bronie są jakoś bardzo mega O P i trzeba je ostro brać. Co do broni czterogwiazdkowych, ten łuk, o Jezu, nawet nie pamiętam jak się nazywa, chyba Alley Flash, jakieś gówno, Favoniusy wiadomo, Go, The Widzif też bardzo fajna broń, no i ten Claymore pod planże, ala pod Gaminga, ale tak naprawdę bez sensu. Ogólnie ten banner broń jest taki mid. Oprócz broni dedykowanych Xilonen oraz Varesy nie ma tutaj nic niestety ciekawego. Te banery oceniam średnio, raczej bym nie wishował, raczej bym miał wyjebane i poczekał sobie na Columbine. A wy jak zapatrujecie się na drugą połowę banerową? Piszcie w komentarzach, na pewno wszystkie przeczytam. Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę oraz subika z dzyndzałkiem, aby nie przegapić następnych filmów. Słyszymy się prawdopodobnie następnym razem przy poradniczku do Columbiny, ewentualnie jakieś shorty, ale to się zobaczy. Siema, elo, czemy!